Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku weźmiemy udział w poszukiwaniach duchów i poznamy dalsze tajemnice galopującego Thompsona. W ogóle witam was z miejsca, w którym rzadko kiedy jestem. Dla mnie, jako starego gracza, poszukiwania duchów mają wartość sentymentalną. Kiedyś, jak było właśnie stare SSO, była stara grafika, to te duchy były po całej mapie i wydawały różne takie śmieszne dźwięki i trzeba było je łapać. Nasz archiwista jest właśnie tutaj i zaraz z nim porozmawiamy. Dzień dobry, witam pana. O, witaj, ty mnie widzisz? Cudownie, więc może będziesz w stanie mi pomóc. Możesz nazywać mnie archiwistą twierdzy galopującego. Zapisuję czas przybycia nowych duchów, przekazuję im potrzebne informacje i takie tam. Z tego też powodu nie mogę stąd odejść nawet na chwilę, no bo nigdy nie wiadomo, kiedy pojawi się ktoś nowy. Twierdza galopującego to idealny dom dla duchów, jednak niektóre robią się niespokojne i pragną odwiedzić swoje dawne domy. Na Halloween, gdy zasłona pomiędzy światami umarłych a żyjących staje się bardzo cienka, dusze te zaczynają swoją wędrówkę. Jeżeli nie przejdą przez portale, nim te się zamkną, nie będą mogły tu powrócić. Kilku naszych mieszkańców może mieć z tym problem. Jeżeli przekażę ci informacje na ich temat, to czy pomożesz im bezpiecznie wrócić do domu? Wspaniale, mamy szczęście, że posiadasz dar widzenia. Zaczynajmy. Nie rzucił ci się przypadkiem w oczy duch wędrujący po jodłowym gaju? Nie? Cóż, jeden z duchów twierdzy uwielbiał za życia przemierzać dzicz. Zawsze opowiada o swoich najwspanialszych wędrówkach, a każdego roku, gdy tylko może wrócić na Jorvik, udaje się na wycieczkę, podczas której zagląda pod każdy kamień. Oczywiście nie dosłownie, bo przecież nie może podnosić żadnych kamieni. Często mówił o najwyższej górze, na jaką można wejść, z której rozciągają się zachwycające widoki. Nie wiem, czy kiedykolwiek tam dotarł, ale poszukiwania warto rozpocząć w Jodłowym Gaju. Znajdziesz go dla mnie i przypomnisz mu, że czas wracać do domu? Oczywiście. Fajnie w ogóle, że nasz koń dostaje 50 PD. To jest dość ciekawe, ale zobaczymy, czy naprawdę codziennie za takie duchy będziemy dostawali dla konia 50 PD? Ja bym dała więcej. Na miejscu SSO, ale tak też może być. Zawsze to coś. Duchu, duchu, kici, kici. Słuchajcie, jadę teraz na spotkanie z moją klubowiczką, ponieważ zapytałam się na konfie klubowej, czy wiedzą, gdzie jest duch i jedna osoba powiedziała, że wie. Teraz tylko muszę ją znaleźć.
Gdzie jesteś? O, jest pani! Dzień dobry! Jedziemy, słuchajcie. Jeszcze zanim odjechałyśmy, to takie, że sobie chwileczkę pogadałyśmy, popisałyśmy. I tutaj na przykład Kaira, która jest z nami w grupie, ona właśnie czeka, aż się troszeczkę zwolni miejsca u mnie. I jak ktoś na przykład odejdzie, no to oczywiście Kairę dodamy. A faktycznie jest ten duch, ale miałam nadzieję, że on będzie troszeczkę inaczej wyglądał. Jak te stare, ale okej, też jest fajnie. Dziękuję bardzo. Orety, orety, którędy? W życiu nie zdążę na czas. O, witaj, obawiam się, że nie mam czasu na pogawędki. Bo widzisz, czegoś szukam. Zastanawiasz się, co się stało? Ech, dawno temu obiecałem sobie, że zobaczę Jorvik z najwyższego miejsca na wyspie. Ponoć podczas zachodu słońca jest tam idealnie. Kiedyś uwielbiałem wędrówki i poznawanie nowych terenów, ale zawsze miałem mnóstwo pracy. Ciągle mi się wydawało, że mam coś ważniejszego do zrobienia. No więc powtarzałem sobie pewnego dnia, ale zamiast tego pewnego dnia nagle nadszedł ostatni dzień. Pomożesz mi dotrzeć na najwyższy punkt na Jorviku, nim wrócę do twierdzy? Oczywiście, a jednak mamy więcej punktów dla konia. To bardzo, bardzo ładnie. Proszę, duchu, dotarliśmy na twoje miejsce. Och, jest piękniej niż sobie wyobrażałem. Dziękuję, bardzo dziękuję. Ach, co za powietrze. Aż czuję zapach jesieni. Jak to możliwe? Jest tak rzeźko, tak świeżo. Tak, tak, już chyba czas wracać. Wspaniale się z tobą bawiłem. Dzięki tobie zaznałem spokoju. Zapamiętam ten widok i twoją dobroć na wieki. Dziękuję, mogę wracać do twierdzy galopującego. A, on za nami teraz będzie podążać, okej. W takim razie czeka go jeszcze wędrówka z powrotem. O ile ja się nie zgubię, bo <laughs> mam wrażenie... O, nie, nie zgubię się. Za to, o, ładnie pojechałam. Przynajmniej żyję. Fajnie, że tutaj obok jest portal, więc można go łatwo tam zaprowadzić. Natomiast już tutaj w twierdzy nie podąża za nami, ale za to jest on już tutaj i tańczy. Jesteś cały i zdrowy. Zaczynałem się martwić. Dziękuję, Elsa. Nie ma za co. Dalsze tajemnice galopującego czekają tylko, aż ktoś je odkryje. Przejdziemy więc teraz do Lindy i nowych, a zarazem ostatnich zadań halloweenowych w tym roku.
Czy ja dobrze zrozumiałam, jeśli nie mamy odblokowanych portali, ale zrobimy zadanie, to te portale się otworzą? Dobrze zrozumiałam? Mamy siodło jeźdźca bez głowy. Trzeba by to siodło zobaczyć, więc zmienimy konia. Co i mam powiedzieć na temat zadań? Są bardzo, ale to bardzo ciekawe. Te rozłączone dusze przypominają mi Voldemorta trochę, ale naprawdę bardzo fajne zadania. I szczerze mówiąc, nie mogę się doczekać ich dalszej historii. Jest ono zwykłe, naprawdę zwykłe, takie same jaki ma galopujący, więc w sumie nie są zwykłe, one są magiczne, przepełnione Halloween. Niestety, słuchajcie, to ostatnie zadania halloweenowe w tym roku i musimy czekać na ich kontynuację kolejny rok. Ale coś mi się wydaje, że to będzie bardzo długi rok, bo jestem bardzo ciekawa, co będzie dalej. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!